Wcale nie trzeba jechać nad morze, żeby posłuchać mew, i to dużych mew, mew wielkości gęsi. Akurat te mewy gnieżdżą się również u nas na Wiśle Środkowej, ale od 2-3 lat zimują również w Radomiu. Głównie wykorzystując fakt, że dosyć dużo odpadków zostawiamy w odpadach i umieszczamy je na wysypisko. Tam też mewy białogłowe, bo o nich mówię, wykorzystują też zalew Domaniów i te zbiorniki wodne, które nie zarastają. Natomiast borki, jeśli są w pokrywie lodowej, są miejscem, kiedy one tutaj spędzają noc. Jest to noclegowisko, zresztą borki nie tylko dla mew białogłowych, tak jak tutaj, choć wśród mew białogłowych, jak można było teraz zobaczyć, tylko niestety mamy tutaj ograniczenia techniczne, wynikające z tego, że kręcę komórką. Gdybyśmy mieli lunetę, to moglibyśmy rozpoznać, że wśród nich jest, przynajmniej przed chwilą, tak jak patrzyłem przez wizjer aparatu, co najmniej dwie mewy siwe oraz dwie mewy srebrzyste, także mamy tutaj trzy gatunki, które możemy zobaczyć.
Tam, bo część fruwa, co?
Natomiast oprócz tego mamy jeszcze tutaj noclegowisko gawronów i ptaków krukowatych. To jest około 30 tysięcy ptaków, które tutaj na tym terenie nocuje. W tej chwili jeszcze nie przyleciały, one zaczną przylatywać powoli. Kiedyś to noclegowisko znajdowało się na Piotrówce, ale na Piotrówce od kilka lat temu wycięto. To już będzie prawie dekadę temu, tak no, 10 lat, w 2012 roku wycięto to pole. No i nasze gawrony, które w Radomiu zimują, chociaż nie takie nasze znowu, bo przylatują w większości przylatują ze środkowej Rosji, z okolic Moskwy i u nas zimują na nocleg, no musiały znaleźć inne miejsce, no i właśnie borki są miejscem, gdzie one spędzają noc, no później się rozlatują, tak jak wcześniej pokazywałem na jednym z filmików, takim jednym z podnoclegowisk i miejsce takiej zbiórki porannej to są radomskie planty. No i właściwie to tyle.